Cześć, witajcie na kolejnym wideo. Kupiłem coś naprawdę fantastycznego. Już Wam pokazuję. Tada. Taka śmieszna kostka, widzicie? Tutaj mamy napis Nebra. Ci co wiedzą, to wiedzą. Wejście na kabelek U T P. U S B typu C, tutaj jakiś przycisk chyba do resetu czy do czegoś. Dwa wejścia na antenki lub na kabelek koncentryczny. I cóż to jest? Już Wam mówię, to jest koparka kryptowalut, a dokładnie koparka kryptowaluty nazywanej hellium, czyli Hel. To jest taka kryptowaluta, która wykorzystuje jako dowód powierzchnię, fizyczną powierzchnię, jakiś teren. Czyli tak naprawdę ta kopareczka zbiera dane z jakichś czujników I O T, czy z różnych jakichś sensorów, które macie w domach, które gdzieś tam są na dworze. Ona to zbiera i całe te statystyki wysyła na serwery Helium. W zamian dostajecie monety, które możecie wymienić na przykład na dolary. Tak to działa. No, nie wiem dokładnie, ile można na tym zarobić, ale powiem Wam w skrócie, dlaczego akurat kupiłem tą koparkę. W sumie są trzy powody i co dalej z tym będę robił. A więc tak, pierwszy powód. Aukcja mi się wyświetliła mm, jako okazja. Za dwieście trzydzieści złotych kupiłem tą kopareczkę, one są znacznie droższe i w zasadzie to jest jeden z powodów, była po prostu bardzo tania. Wiadomo, że jak tania, to może być spieprzona. No i oczywiście była spieprzona, jak ją uruchomiłem, to pokazywało błąd pliku JSON. Po prostu poprzedni właściciel nigdy jej nie aktualizował, nigdy żadnego upgrade'u nie zrobił, aż serwery Helium zmieniły adresację i po prostu ono już się nie chce aktualizować. Więc no, jest to trochę kłopotliwe. Ale napisałem do supportu firmy Nebra, wysłałem mi instrukcję, jak to sflashować i będzie można jej używać. Ale jest jeszcze jeden tajemniczy powód. Akurat wiedziałem, co jest w środku, bo troszkę się takimi gratami kiedyś interesowałem, a i tak miałem zamiar coś takiego kupić. A że cena była bardzo porównywalna do tego, co zamierzałem kupić, no to Wam pokażę, co ja tak naprawdę kupiłem. Niektórzy mogą być zaskoczeni, bo patrzcie, jak to wygląda śmiesznie. Tu jest tylko jeden port, tu jest też tylko jeden port, tu nic nie ma, no i ogólnie nic nie ma, nie? Ale jak to odkręcę, to Wam pokażę padnięcie. Jak niektórzy producenci sobie robią jajca, to już nie mogli po prostu tego inaczej zrobić, tylko musieli tak. No tak, no z drugiej strony to do czegoś innego służyło, nie?
Taki surprise, ale ja akurat wiedziałem, że coś takiego tutaj jest, więc no. Tada, widzicie, co tutaj jest? Patrzcie, ile portów. Tutaj nawet H D M I jest. Tutaj te antenki mam podłączone. Tak, to jest Raspberry Pi. To jest Raspberry Pi w wersji chyba cztery B, o ile się nie mylę. Z doczepionym shieldem u góry, do którego jest e, przyczepiona tutaj taka płytka firmy Nebra. I tyle. Tylko tyle. Nic więcej. Całe urządzenie, więc ja i tak Raspberry planowałem kupić, więc e, tak naprawdę mam dwa w jednym, bo mam i tutaj układy Nebry. No i jak będę chciał coś innego porobić, to mogę je odczepić i sobie odpalić samo Raspberry. Zajebisty zakup. Oczywiście ja będę próbował y, to urządzenie sflaszować, tak jak mi tutaj poradziła firma Nebra. Do tego właśnie będę potrzebował kartę S D. No i spróbuję ją podłączyć do sieci Helium. Ale to nie jest jedyny powód. Jest jeszcze trzeci powód, bardzo piękny. Bo oprócz Helium można na tym sprzęcie jednocześnie kopać coś, co się nazywa Myst. Sieć Mysterium. Można kopać też na tym urządzeniu. Jak to działa? Mysterium to jest taki jakby rodzaj V P N-a. Udostępniacie część swojego połączenia internetowego dla sieci Myst, Mysterium i dostajecie za to kolejne dolary. Oczywiście wszystko jest szyfrowane. Wczytałem się w papierologię Mysterium. Moim zdaniem jest to bezpieczne. Nie powinno tutaj być żadnego problemu. Wszystko jest bardzo mocno zaszyfrowane, że musielibyście mieć moc obliczeniową większą niż ilość gwiazd we wszechświecie, żeby to odszyfrować. Dlatego pokombinujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także najpierw zainstalujemy sobie tutaj oprogramowanie właśnie Helium, sflaszujemy to. Tak naprawdę tą górną płytkę chyba trzeba sflaszować, bo Raspberry tutaj nie ma włożonej karty żadnej. Ta górna płytka jest cała z oprogramowaniem, czyli ten shield cały. A osobno włożymy później już kartę, jak już flashujemy to, później włożymy kartę właśnie z oprogramowaniem Mysterium. Nawet na stronie, hmm, wydaje mi się, że chyba na stronie Nebry jest instrukcja, jak jeszcze doinstalować noda od Myst. Także no, szykuje się fajna zabawa, ale to w jakichś następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!